Cześć! Jeżeli wasz supermaluszek wpadnie na taki pomysł, że chce mieć własną żyrafę w domu, to my taką mamy, która zmieści się w każdym domu. Zobaczcie sami. Oto żyrafa, o której wspominałam, sięga mi do pasa, a na pewno zmieści się w każdym domu, prawda? Taki nietypowy mebel każdemu supermaluszkowi się spodoba. Może z niego korzystać zawsze i wszędzie i przez bardzo długi czas. Żyrafa jest na pewno bezpieczna. Kończy się uroczym ogonkiem, sami zobaczcie. Pufa jest bardzo, bardzo wygodna i na dodatek można ją jeszcze odczepić. Zobaczcie. Pufka jest idealnie wykończona z każdej strony. Wygląda niesamowicie i jaka jest miękka. Musicie mi uwierzyć. A teraz mała niespodzianka. Mała żyrafa ma Wam coś do powiedzenia.
Ukołysz mnie do snu.
Słodkie, prawda?
Kocham cię. Weź mnie na rączki. Mam chusteczkę handlową, wszystkie cztery rogi. Pobaw się ze mną.
Cudna zabawka dla naszego maluszka, prawda? Jeżeli spodobał Wam się ten pomysł, zapraszam do naszego sklepu supermaluszek kropka p l. A na pewno żyrafa zostanie najlepszym przyjacielem Waszego dziecka i zmieści się w każdym domu. Zapraszamy!